Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, siemano, buongiorno, witam w kolejnym odcinku, 8 rano, 16 maja. Jesteśmy na YouTube, na zakładce społeczności, na moim koncie Krypto_Max, gdzie podałem właśnie dzisiaj post, wrzuciłem wam post, że na PulseX w zakładce info możecie zobaczyć już ceny krypto w dolarach. To jest to miejsce. Czyli wchodzicie na PulseX, tutaj jest zakładka, trzy kropeczki. Mam język polski, bo tutaj po prostu po prawym rogu możecie sobie zmienić na inny język. Jest tu polski na pewno, o, jest polski. <clears throat> Dlatego mam w języku polskim. Więc tak, handel, zysk, trzy kropeczki, spalanie, informacje. W tej zakładce możecie zobaczyć już ceny tokenów w dolarach, tych prawdziwym dolarze można powiedzieć. Ale tym bym się jeszcze nie sugerował, ponieważ most, który został uruchomiony dzisiaj w nocy, jest zapchany. No, normalnie transakcje nie przechodzą. Kiedy chcecie przesłać tokeny z Ethereum na Pulsechaina, trwa to naprawdę długo. Ja zrobiłem taką transakcję, zaraz Wam pokażę. Zrobiłem sobie transakcję, przesłałem 4000 heksów z Ethereum na Pulsechaina i wciąż nie mogę ich odebrać na Pulsechainie. Claim no transaction found. Czyli tu pod tym sending, czyli z Ethereum do kontraktu zostało już wysłane, zapłaciłem tam 15 dolarów gazu, ale nie ma jeszcze transakcji po drugiej stronie, czyli z kontraktu do Pulsechaina, czyli do mojego portfela. I masa osób ma z tym problem, po prostu most jest zapchany, za dużo osób naraz się rzuciło do właśnie transferowania środków z Ethereum do Pulsechaina i odwrotnie. Dlatego muszę czekać. 6:50 zrobiłem transakcję, jest 8. Dalej nie mogę tych tokenów hex po stronie Pulsechaina odebrać. Więc ostrożnie, ostrożnie, tym się nie sugerujcie, po prostu bardzo mało zostało przesłane jeszcze środków na Pulsechaina z sieci Ethereum. Dlatego są takie dosyć dziwne ceny. Tutaj macie na przykład 977 dolarów za zwrapowanego Ethereum i tak dalej, i tak dalej. Więc jak do tego należy podejść? Najlepszym podejściem jest, jak tu Heksymalista napisał na swoim Twitterze, most jest, ale potrzeba czasu na ustabilizowanie płynności. Najlepsza strategia na najbliższe godziny: nie rób nic. Po prostu nie róbcie nic. Nie sprzedawajcie do stablecoinów. Patrzcie z boku po prostu, co się dzieje i tyle. Nie róbcie żadnych głupich ruchów, bo możecie na tym dużo stracić. Dobra, i chciałem Wam jeszcze pokazać, żebyście czasami nie zrobili błędu i nie wymienili swoich pulsów czy pulsixów do fałszywych stablecoinów. Fałszywe stablecoiny. Mam tu jakiś fałszywy stablecoin? Nie mam, bo już sobie usunąłem stąd.
Prawdziwy stablecoin. Tutaj Richard, też Wam wkleiłem tutaj linki do tych prawdziwych adresów, skopiowałem właśnie z postu Richarda. I spróbujemy sobie takiego stablecoina dodać, takiego prawdziwego. Skopiujemy po prostu adres. Pyk. Wymiana. Wklejamy adres. USDC nie może znaleźć, tak? Spróbujmy jeszcze raz. No nie może znaleźć USDC. Spróbujemy DAI. DAI jest. I zobaczmy. 100 tysięcy pulsów to jest 10 dolarów obecnie na sieci Pulsechain. Po prostu most jest zapchany, mało środków przepływa na Pulsechaina i jeszcze ludzie mało kupują, po prostu użytkownicy mało kupują, bo nie mają za co po prostu, bo nie mogą przesłać środków przez zapchany most. Czekamy na rozwój sytuacji po prostu i nie wykonujemy żadnych głupich ruchów. Nie wymieniajcie na razie, nie róbcie błędów, ponieważ są tutaj fałszywe stablecoiny na Pulsechainie. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Gdzie jest ten nasz Pulsechain? Gdzieś zniknął nam z frontu, a jest tu. Zresztą ciekawe, jak oni to... Przedtem był niżej, a teraz już jest wyżej. Czy to chodzi o płynność, o ilość środków na sieci? Dobra, nieważne. Jesteśmy właśnie na DEX Screenerze, na sieci Pulsechain i tu możemy zobaczyć. Niech ja cię tylko znajdę. Niech ja cię tylko znajdę. Jest USDC, ale to jest chyba ten właśnie fałszywy USDC. A zresztą zobaczymy zaraz. I masa osób daje się na to nabrać. Spróbujemy skopiować adres kontraktu. Wrócimy na wymianę i spróbujemy, czy ten adres pokaże nam. Jest USDC, widzicie. I to jest prawdopodobnie to fałszywe USDC. Dokładnie, to jest to fałszywe USDC. Więc uważajcie, żebyście czasem nie zmienili swoich tokenów, Pulsa czy PulseXa czy Hexa na to fałszywe USDC. Jak widzieliście, to prawdziwe USDC nawet nie chce mi się tu pokazać. Oto od Ryśka. A to fałszywe, zobaczcie, 100 tysięcy pulsów to 7 tysięcy USDC. No byłoby pięknie, ale to jest to fałszywe USDC. I tutaj od razu mogę sobie to USDC fałszywe usunąć. Zarządzaj tokenami, tokeny i usuwam to USDC, żeby mi się to nawet nie pojawiało. Ok, jasny temat.
Tylko czekaj, bo tu pewnie muszę jeszcze raz. Bo miałem kliknięte wcześniej to USDC. Nie, dobra, zniknęło. Zniknęło. Tak więc spokojnie poczekajmy, co się dalej rozwinie ta sytuacja, jak to będzie wyglądać. Most jest po prostu na razie nie do przepchania. I druga uwaga. Kiedy przesyłamy hexa, załóżmy odwrotna sytuacja z Ethereum na Pulsechaina, tak jak ja to zrobiłem wcześniej. Tu się przełączę. Już Wam pokazuję. 4000 heksów chcę przesłać z Ethereum na Pulsechain. Daję, tutaj trzeba potwierdzić oczywiście w portfelu. Samo potwierdzenie kosztuje już, w Ethereum trzeba zapłacić gaz, use default. Dalej. Kosztuje mnie samo potwierdzenie 3,5 dolara, a później trzeba jeszcze fee zapłacić za tą transakcję. Jakieś 15 dolców na chwilę obecną pewnie. Więc razem już 20 dolców zapłacę samo przesłanie hexa na Pulsechaina. Oczywiście to sobie zamykam, bo nie chcę na razie przesyłać. Jedno przesłanie zrobiłem i póki to czekam, żeby w ogóle móc to odebrać. Jak widzicie, transakcji nie ma po stronie Pulsechaina. Do kontraktu poszło, ale z kontraktu na mój portfel jeszcze nie. I masa osób ma z tym problem. Po prostu most jest zapchany i nie funkcjonuje. Dobra, i tu mamy jeszcze kontrakty tokenów. Czyli to jest hex z sieci Ethereum. To jest kontrakt hexa, którego przesyłamy z Ethereum do Pulsechaina. Podobnie WETH. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Przełączmy, bo przełączyłem przed chwilą. Czyli tak wygląda sytuacja. To jest hex na sieci Pulsechain. To jest w miarę logiczne, nie? 1000 heksów. 1000 heksów to 110 tysięcy pulsów. No dosyć to się utrzymuje. Ale to już jest hex ten przesłany z sieci Ethereum. No co ciekawe, hex na sieci Pulsechain jest droższy od hexa przesłanego z sieci Ethereum, bo jest go po prostu mniej, bo most jest zapchany. Tak więc pamiętajcie, jeden hex to nie jest ten sam hex, co przesłany z sieci Ethereum. I podobnie z innymi tokenami, które przesyłacie. Przesyłacie na przykład to Ethereum. Załóżmy, że chcecie przesłać Ethereum, to również jest inny kontrakt. Tutaj właśnie podał go Richard. To jest ten kontrakt. WETH. Spróbujmy go dodać.
Wklejamy. Jest ETH. Ok, rozumiem. No i 1000 heksów na sieci Pulsechain to jest 001 na ETH. Tego ETH ze strony, tego Ethereum ze strony sieci Ethereum, po prostu przesłanego. Tak więc ostrożnie, ostrożnie, po prostu najlepiej przeczekajmy ten start tego mostu, bo wygląda to na razie bardzo słabo, nie ma co ukrywać. Czekamy na jakieś większe informacje. Właśnie Xgrosz pisze, że czeka na wysłane mostem ETH po stronie Pulsechain, bo może jednak uda mi się dokupić więcej PLS po cenie podobnej jak nie niższej od ceny Sacrifice. Tutaj ktoś już pisze w komentarzu, że ludzie czekają już ponad 4 godziny na przejście swoich DAI. No, tym właśnie jest problem. Ja również czekam na przejście moich heksów. No nie wygląda to najlepiej, nie ma co się oszukiwać. Ale możecie próbować przesyłać sobie z Ethereum jakieś tokeny. Najlepiej ETH albo Hexa sobie przesyłajcie z Ethereum na Pulsechaina i od razu mówię, pewnie poczekacie. Poczekacie, bo jak widzicie, parę osób już tutaj czeka parę godzin. Ktoś już napisał tutaj. Pulsechain. Płynność jest niska, ale w tej chwili wszyscy siedzą przy ogromnych stratach. Pulse minus 30% poniżej dnia Sacrifice. Hex na Pulsechain 0,08, jest to 80% niżej ceny iHex. No dokładnie. Gdyby ten most działał naprawdę sprawnie i gdyby to wszystko przeszło, to może byłoby lepiej. No okej, no na razie nic nie poradzimy. Musimy czekać, po prostu musimy czekać. I dziękuję za wczorajszą akcję, której przesyłałem wam pulsy za BNB i Matic. Gdyby ktoś jeszcze potrzebował, bardzo desperacko potrzebował, to po prostu odezwijcie się na maila. Może coś na to poradzimy. Może jeszcze zrobimy jakieś małe okienko dla tych, co naprawdę mają jakąś bardzo trudną sytuację, albo coś im utknęło, czy coś i potrzebują pulsów. To może jeszcze przedłużymy tą akcję. Tylko musicie odzywać się na maila. Gdzieś tam jest mail, podawałem w komentarzach. Dobra, i co chciałem wam jeszcze powiedzieć, bo póki co nic nam nie zostaje, tylko patrzeć z boku na to i liczyć, że w końcu transakcje przejdą z Ethereum na Pulsechaina.
I nawet napisał Richard, że most jest również dość zatkany ruchem. No ktoś od razu mema wrzucił, że odtyka kibel. No nieźle. No dobra, czekamy. No, może wam się uda przesłać mostem z Ethereum na Pulsechaina i wtedy sobie wchodzicie na wymianę i możecie nawet sobie kupić poniżej ceny poświęcenia pulsy i PulseXy. Tylko to, wiecie, to nie będzie takie hop siup. Załóżmy, uda wam się przesłać jeden ETH. To za jeden ETH będziecie mogli sobie kupić, jak się uda przesłać mostem, prawie 5 milionów pulsów. Uda wam się przesłać 0,1 ETH, czyli Ethereum. 0,1 Ethereum wam się uda przesłać. Mostem to możecie kupić milion pulsów. Na chwilę obecną. Uda wam się przesłać hex. Gdzie jest ten hex ze strony Ethereum? Tu jest ten hex. Uda wam się przesłać hex, to za 1000 heksów na chwilę obecną kupicie 140 tysięcy pulsów. Oczywiście te ceny są bardzo dziwnie rozłożone, bo widzieliście, za ETH dostawałem wiele, wiele więcej pulsów niż za heksa. Czekamy na rozwój sytuacji. No. Moja transakcja wisi już dobrą godzinę, ponad półtorej godziny już wisi moja transakcja. Może wam się uda, może nie. Warto próbować. Dobra, ale już schodząc z tematu, a jeszcze zobaczymy informację, czy coś się zmieniło w kursach. No nie bardzo, wszystko stoi w miejscu, no naprawdę ten most to zrobił się korek na długie godziny. Na to wygląda. Ceny się w ogóle, kursy nie zmieniają. Najlepiej poczekać z boku, nic nie robić, udać się na spacer, do pracy, zapomnieć o tym, wrócicie, pewnie wszystko już wróci do normy. Ale poza tym dzisiaj jest 16 maja, co oznacza, że za 5 godzin i 31 minut będzie drop tokenów Flare dla osób trzymających na portfelu tokeny WFLR, czyli zwrapowane tokeny Flare, lub delegujących zwrapowane tokeny Flare. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj, ile dostaniemy tam procent tego dropu. Oczywiście za 5 godzin i 30 minut musicie udać się na tą stronę, portal Flare, tu połączycie się swoim portfelem, przełączycie na Flare i będziecie mieli do odebrania tokeny Flare. Te zwrapowane tokeny Flare.
Za dzisiejszy drop. <laughs> I tak jeszcze przez kolejne miesiące. Kolejny drop 15 czerwca, kolejny 15 lipca i tak dalej, i tak dalej. To taka pozytywna informacja po tym zapchanym moście. Przypominam, jakby ktoś miał naprawdę problem i potrzebował pulsów, a nie mógł nigdzie ich dostać, to po prostu odezwijcie się na maila, może coś jeszcze wymyślimy. A za wczorajszą akcję dziękuję, wysłałem dużo więcej niż te 500k pulsów. 600-700 może pulsów wysłałem nawet. Jeszcze do każdej transakcji trzeba było doliczyć ze 100 pulsów około za fee. Więc trochę poszło, trochę poszło. To by było na tyle, no nic wam więcej nie powiem. No, na razie most jest zapchany. Poczekamy, czy coś się poprawi w tej kwestii. Na Dex Screenerze jeszcze tak z ciekawości zobaczę, jak tam Hex sobie radzi na sieci Ethereum. Widzę, że już trochę urósł. Sam sobie wczoraj kupiłem trochę Hexa. Po części ze środków, które przesłaliście za pulsy. No i dobra, no na razie no, co więcej można powiedzieć. Nic więcej się nie da powiedzieć, ponieważ most jest zapchany i czekamy na rozwój sytuacji. No niewiele można zrobić. Transakcja utknęła, jak naprawdę setki osób ma z tym problem, nie mogą odebrać swoich przesłanych na Pulsechaina tokenów. Zostawię Wam oczywiście linki do tych stron, do Flare'a, do mostu, chociaż most to nie żaden problem, bo most po prostu wchodzicie na Pulsechain i tu macie most. Bridge, po prostu wchodzicie i jesteście na moście. PulseX, jesteście na PulseXie. Więc wszystko można powiedzieć jest na stronie pulsechain.com. Dziękuję, do usłyszenia i do następnego odcinka. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam rozjaśniłem sytuację. Póki co czekamy, nie panikujemy, odpuszczamy sobie na najbliższe kilka godzin akcję. Dziękuję, cześć.